Hej, hej, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jednej z manifestacji klinicznych żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, a mianowicie zakrzepicy żył głębokich. Zakrzepica żył głębokich to nic innego jak powstanie zakrzepu w żyłach głębokich kończyn dolnych lub górnych i to nie jest to samo co żylaki kończyn dolnych, gdzie to wtedy są zmiany żylakowate w powierzchownych żyłach. Tutaj chodzi o głębokie żyły właśnie kończyn dolnych i powstaje zakrzep i to jest właśnie zakrzepica żył głębokich. I żeby ta, do takiego zakrzepu doszło, no to muszą być spełnione pewne warunki. Tak z takiego patofizjologicznego punktu widzenia mówimy tu o tak zwanej triadzie Virchowa, gdzie trzy główne czynniki wpływają na to, że taki zakrzep właśnie się pojawia. Po pierwsze, zwolnienie przepływu przez to naczynie. Dwa, uszkodzenie ściany naczynia, które sprawia, że po prostu uwalniane jest dużo substancji prokrzepliwych. Układ krzepnięcia zaczyna właśnie czarować. No i właśnie nadmierna krzepliwość, mogąca wynikać z zaburzeń pewnych białek czy substancji, równowagi pomiędzy czynnikami prokrzepliwymi i antykrzepliwymi. No i w efekcie pojawia się nam zakrzep w tych żyłach. Z takiego klinicznego punktu widzenia powiedzmy sobie o czynnikach ryzyka tego, że ta zakrzepica może się pojawić. Przede wszystkim wiek, wiek, jeżeli ktoś jest starszy i ma więcej niż czterdzieści lat, otyłość przy B M I wynoszącym powyżej trzydziestu, występowanie żylaków kończyn dolnych w wieku poniżej sześćdziesięciu lat, a jak ktoś jeszcze w wieku poniżej czterdziestu lat już ma żylaki kończyn dolnych, no to też jest czynnik ryzyka tego, że jednak z tym przepływem krwi jest coś nie tak. Dodatkowo wszelkie urazy, złamania, szczególnie w okolicach kończyn dolnych miednicy, długotrwałe unieruchomienie kończyny, na przykład po złamaniu, potem w opatrunku gipsowym przez bardzo długi czas, czy też odwodnienie pacjenta sprawia, że po prostu no, krew jest bardziej jakby krzepliwa, no bo zwiększa się stosunek tych komórkowych elementów krwi w stosunku do osocza. Dodatkowo przebyta już kiedyś żylna choroba zakrzepowo-zatorowa, nowotwory złośliwe, które często wytwarzają substancje prokrzepliwe. Tutaj szczególnie mówi się często o zakrzepicy w przypadku raka trzustki, trombofilię, czyli takie zaburzenia właśnie hematologiczne, które czynią naszą krew bardzo podatną na krzepnięcie, na przykład niedobór antytrombiny, takiej substancji, która bierze udział właśnie w przeciwdziałaniu krzepnięciu, czy zespół antyfosfolipidowy, szczególne przeciwciała, które właśnie czynią tą krew bardziej podatną na krzepnięcie. Sepsa, ciężkie stany ogólne, choroby zapalne, ciężkie infekcje, choroby autoimmunologiczne, przewlekłe choroby zapalne, też jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego, czyli wszędzie, gdzie się dzieje coś takiego niedobrego, zespół nerczycowy, gdzie właśnie razem z moczem i te nieszczelne kłębuszki nerkowe tracimy również takie substancje o działaniu przeciwkrzepliwym. Dodatkowo operacje w obrębie kończyn dolnych, miednicy, jamy brzusznej, założony cewnik ży- do żyły w duże naczynia, czy też leczenie przeciwnowotworowe, na przykład stosowanie chemioterapeutyków, jakaś hormonoterapia, szczególnie właśnie hormonoterapia związana z estrogenami, stosowanie anty-V E G F, czyli leków blokujących właśnie rozwój naczyń krwionośnych, tak? Tutaj mówiłem już o antykoncepcji hormonalnej, czy stosowanie właśnie hormonalnej terapii zastępczej, czy selektywnych modulatorów receptora dla estrogenu, na przykład raloksyfen, no to są właśnie takie choroby. No i jeszcze na koniec wspomnę o heparynie niefrakcjonowanej i jednym z jej powikłań możliwych jest pojawienie się zespołu H I T, zespołu H I T immunologicznego, który wiąże się właśnie z dużym ryzykiem zakrzepicy. Zakrzepica żył głębokich może mieć różne postacie. Najczęstsza jest to zakrzepica dystalna, często jest bezobjawowa, zajmuje już raczej żyły piszczelowe przednie, tylne i strzałkowe, czyli to, co poniżej kolana. I tutaj jest niskie ryzyko istotnej zatorowości płucnej, bo nie wiem, czy o tym wspomniałem, żylna choroba zakrzepowo-zatorowa ma dwie główne manifestacje kliniczne, właśnie zakrzepicę żył głębokich i zatorowość płucną. Więc właśnie często na bazie zakrzepicy żył głębokich i tego zakrzepu, który urwie się, dochodzi właśnie do zatoru dalej właśnie tętnicy płucnej i stąd zatorowość płucna. Natomiast zakrzepica proksymalna, jak sama nazwa wskazuje, ta zakrzepica obejmuje naczynia żylne proksymalnie, czyli bliżej, że tak powiem, środka ciała, czyli już żyły podkolanowe, udowe, biodrowe, żyłę główną dolną. Już zazwyczaj jest objawowa, daje objawy zakrzepicy, o której zaraz powiem. No i istnieje duże ryzyko właśnie istotnej klinicznie zatorowości płucnej, a zatorowość płucna to jest duże zagrożenie dla życia. Właśnie dodatkowo oprócz tego, gdzie jest zlokalizowany ten zakrzep, no to właśnie jak on się nam prezentuje, może to być istotny obrzęk bolesny tej kończyny. Wyróżnia się obrzęk siniczy, gdzie tutaj właśnie skóra przybiera taki siny kolor, tu jest duże ryzyko martwicy tej kończyny i też obrzęk bolesny biały, a nie siniczy, to biały związany jest z obkurczeniem naczynek tętniczych w powierzchownych właśnie warstwach skóry. Jak się może właśnie prezentować? Przede wszystkim, jeżeli popatrzymy na te obrazki, to zauważycie, że jedna z tych nóg jest po pierwsze grubsza, jest zaczerwieniona.
I takie nogi często są, taka noga, w której się dzieje zakrzepica, zazwyczaj jest bolesna, tkliwa, może występować obrzęk i co jest charakterystyczne, że jest to obrzęk niesymetryczny, bo na przykład w niewydolności serca, w zespole nerczycowym, w niektórych działaniach niepożądanych, na przykład blokerów kanałów wapniowych, na przykład po amlodypinie, mogą powstawać obrzęki, tak? Ale te obrzęki są symetryczne, a tutaj zazwyczaj te obrzęki dotyczą jednej z kończyn, tej kończyny, w której się dzieje, pojawiła się zakrzepica. Ta kończyna może być bardziej ciepła, no i mogą współwystępować objawy zatorowości płucnej, chociaż tak naprawdę ocena kliniczna jest często zawodna, bo tylko w pięćdziesięciu procentach pacjentów z wyżej wymienionymi objawami jest zakrzepica żył głębokich, a często, tak jak już mówiłem, zakrzepica żył głębokich jest bezobjawowa, więc tutaj bardzo musimy raczej mieć takiego nosa takiego klinicznego, jakie są możliwe inne stany, które sprawią, że ta zakrzepica może się u pacjenta pojawić. Bo powikłania zakrzepicy żył głębokich, no to skoro jest ten zakrzep, jak mówiłem, on może się urwać, trafić do prawego serca, a potem z prawej komory wystrzelić do właśnie tętnic płucnych, ich rozgałęzień. I w zależności jak duży jest ten materiał zatorowy, to może on zatkać jakieś tam dalsze, dalekie, małe tętniczki, ale czasami może po prostu zata- zatamować już pień płucny albo dużą tętnicę płucną i często właśnie taka duża, nagła zatorowość może powodować nagłe zatrzymanie krążenia. W przypadku współistnienia przetrwałego otworu owalnego może właśnie pojawić się albo udar niedokrwienny, albo zator obwodowy, bo właśnie z prawego przedsionka przez ten otwór może do lewego przedsionka przejść ten materiał zatorowy i dalej pójść na obwód, więc podobnie jak w migotaniu przedsionków, gdzie jest zator, zakrzep do lewej komory i może albo do tętnic szyjnych, albo do tętnic obwodowych, tak zwany to się mówi zator skrzyżowany, że on zamiast normalnie iść do prawej komory i na obwód do tętnic płucnych, trafia do krążenia systemowego. To jest też bardzo niebezpieczne. Może występować zespół pozakrzepowy w tej kończynie, czyli ten skrzep czasami może się sam zorganizować, na nowo zrekanalizować, ale właśnie ta konkretna żyła, już zastawki w tej żyle mogą być uszkodzone, ten przepływ krwi będzie no, nieefektywny i właśnie nadciśnienie żylne w tej kończynie może się rozwijać. Może się również rozwijać nadciśnienie płucne, związane właśnie z licznymi małymi zatorami, które zwiększają ciśnienie w tętnicy płucnej. No i też często jakby prawa komora ma większą pracę do wykonania, też przerost prawej komory. No, powikłania żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej Tutaj konkretnie zakrzepicy żył głębokich, no, mogą być często niebezpieczne. W takim razie jak rozpoznać zakrzepicę żył głębokich, skoro mówiłem, że często jest skąpoobjawowa, albo te objawy mogą być no, niespecyficzne, nie wprost nam pokazywać. Więc badanie dedimerów. Dedimery to są właśnie końcowe elementy wynikające z rozkładu fibrynogenu i fibryny przez układ fibrynolityczny. I w momencie, kiedy było dużo materiału zatorowego, zakrzepowego i on jest rozkładany na bieżąco, do tych dedimerów będzie dużo. Ale oczywiście jest dużo różnych stanów zapalnych, innych chorób, gdzie te dedimery mogą być wysokie, więc te dedimery raczej nam nie potwierdzają zakrzepicy żył głębokich, ale wykluczają, tak? Że jeżeli pacjent ma objawy, które mogą nam sugerować zakrzepicę, ale dedimery są niskie, to raczej o tych dedimerach nie myślimy, a dedimery uznajemy za podwyższone istotnie, sugerujące może zakrzepicę, jeżeli będą powyżej pięciuset dla osób do pięćdziesiątego roku życia, albo powyżej dziesięć razy wiek dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia, bo też z wiekiem ta ilość dedimerów rośnie, więc nie ma takiej stałej właśnie ilości. Do pięćdziesiątki to jest właśnie, że jeżeli jest poniżej pięćset to jest ok, ale właśnie im osoba jest starsza, no to wiek mnożymy razy dziesięć. Druga sprawa to ultrasonograficzny test uciskowy i ogólnie ultrasonografia układu żylnego kończyny tej konkretnej. Ten test uciskowy polega na tym, że jeżeli żyła jest wypełniona skrzepliną, to pod uciskiem głowicy U S G ta żyła się nie zapada. No i wtedy ten test uciskowy jest dodatni. Czasami, jeżeli mamy podejrzenie już zatorowości płucnej, no to złotym badaniem, złotym standardem jest angio-T K właśnie tętnic płucnych. Inne badania laboratoryjne u osoby, u której podejrzewamy żylną chorobę zakrzepowo-zatorową, warto sprawdzić morfologię, grupę krwi, wiedzieć na wypadek, gdyby w wyniku stosowanego leczenia doszło do krwawienia. Warto wiedzieć, na czym stoimy, jeżeli chodzi o układ krzepnięcia, czyli badamy A P T T, I N R, ale też wydolność nerek, bo odpowiednie leczenie, no też musimy czasami y, konkretny lek albo konkretną dawkę zweryfikować na podstawie tego, jaką pacjent ma wydolność nerek. I rozpoznanie ostateczne stawiamy na podstawie oceny prawdopodobieństwa. Jest taka skala Wellsa i to jest bardzo ważne, żebyście pamiętali, jak ona się nazywa, na podstawie której oceniamy, czy jest duże, średnie, czy małe prawdopodobieństwo, że to jest żylna choroba zakrzepowo-zatorowa, zakrzepica żył głębokich i jeszcze badania dedimerów lub właśnie tego C U S, czyli tego testu uciskowego. Jeżeli chory jest ambulatoryjny, czyli przychodzi do nas do P O Z-u i ocenimy, że ma małe, średnie ryzyko, warto najpierw mu zrobić dedimery i dopiero ultrasonograficzny test uciskowy, dopiero jeżeli te dedimery będą całkiem dodatnie, To idziemy dalej. Jeżeli jest chory ambulatoryjny i ma duże prawdopodobieństwo zakrzepicy żył głębokich albo nie mamy możliwości zrobienia mu dedimerów, no to właśnie ten test uciskowy. A chory w szpitalu najlepiej mu od razu zrobić test uciskowy, bo zazwyczaj jak chory jest w szpitalu, no to on jest schorowany, więc często jak jest schorowany, to ma dedimery wywalone, mimo tego, że na przykład zakrzepicy nie ma, nie? Dlatego tutaj zalecają, żeby od razu zrobić ten test uciskowy, ale no też wiadomo, jaki jest dostęp, nie wiem, tutaj do, do badań U S G, czy w ogóle do chirurga naczyniowego, który zazwyczaj specjalizuje się w badaniu tych rzeczy. No i ta nasza skala Wellsa, no i tu jest miliard rzeczy, ale zrozumcie, popatrzcie, no bo ona no, wynika z tego, co mówiłem o tych czynnikach ryzyka choroby zakrzepowo-zatorowej. Nowotwór złośliwy, tak? Albo już rozpoznany, albo w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Porażenie, niedowład kończyny, czyli rzeczy sprawiające, że ta pompa mięśniowa w nogach nie może tej krwi dobrze przepompowywać i ten zastój, spowolnienie przepływu, jedna z elementów triady Virchowa, może tu się pojawić. Czy też opatrunek gipsowy, tak? Niedawne unieruchomienie w łóżku, czyli po, przez powyżej trzy dni lub duża operacja. W ogóle często jakby no pacjenci trafiający, przewlekle chorzy, po prostu trafiający do szpitala i leżący w łóżku, dostają heparynę, tak? Przeciwzakrzepowo jako profilaktykę. Czy bolesność miejscowa w przebiegu żył głębokich, czy obrzęk całej kończyny dolnej, powiększenie obwodu goleni w porównaniu do tej kończyny niezajętej, obrzęk ciastowaty, przy czym jeżeli jest na obu kończynach, no to na tej zakrzepowej większy, widoczne żyły powierzchowne krążenia obocznego, ale nie żylakowate. A jeżeli mamy rozpoznanie inne, bardziej prawdopodobne niż zakrzepica żył głębokich, no to są minus dwa punkty, a w tych wszystkich jest po jednym punkcie. Jakieś takie dodatkowe jeszcze w zmodyfikowanej skali, która ocenia ryzyka nawrotu, no to jeszcze jest jeden punkt za to, że kiedyś była przebyta choroba zakrzepowo, zakrzepica żył głębokich. No i wtedy jak zliczymy sobie te wszystkie punkty, to mamy e, jakie jest prawdopodobieństwo? No, że małe, e, nie wiem, pośrednie albo duże. No i pośrednie to jest jeden, dwa punkty, powyżej trzech to już jest duże prawdopodobieństwo. Więc wtedy chcielibyśmy zrobić ten test uciskowy i rozpoznać. Jeżeli rozpoznamy, no to jak leczyć takiego pacjenta? Nie zawsze, jeżeli są pewne czynniki, które sprawiają, że pacjenta możemy leczyć normalnie ambulatoryjnie w domu, że on do nas będzie przychodzić co jakiś czas. Jeżeli ten pacjent jest stabilny w ogóle życiowo, hemodynamicznie, ma dobrą kreatyninę, nie ma ciężkich objawów, jak jakiś bardzo silny obrzęk czy ból, czy też ma małe ryzyko krwawienia, to można go leczyć w domu, a podstawa leczenia to jest stosowanie leków przeciwkrzepliwych, też wczesne uruchomienie pacjenta, bo tego pierwszego dnia, jak wprowadzimy mu leczenie przeciwkrzepliwe, warto, żeby leżał z tą nogą uniesioną, ale potem, żeby chodził i to dużo chodził, no i leczenie właśnie uciskowe. Na samym początku, dopóki jest jeszcze bardzo duży obrzęk, to chcemy stosować właśnie silny ucisk dwuwarstwowym opatrunkiem, z bandaża obkręcone, a jeżeli ten obrzęk już nam spadnie, no to byśmy chcieli, żeby taki pacjent nosił pończochę elastyczną. I w ogóle jeżeli taki pacjent jest i ma tą pończochę, to potem fajnie jakby w tych pończochach już sobie spacerował, przynajmniej dwa lata tak naprawdę w zaleceniach jest. Taką pończochę chcielibyśmy, żeby zdejmował ten pacjent na noc, no ale są przeciwwskazania do stosowania pończochy. No przede wszystkim niedokrwienie kończyny, tak? Jak ktoś ma chorobę tętnic obwodowych zaawansowaną, chromanie przestankowe, mocno zwężoną przez zmiany miażdżycowe, no to nie chcemy go tak obkręcić, bo mu tak obkręcimy, że zamkniemy naczynie i, i potem, nie wiem, po nocy noga będzie czarna albo cokolwiek, nie? Niewyrównana niewydolność serca, ciężka neuropatia obwodowa, no to są takie rzeczy, gdzie nie bardzo chcemy go tak obwiązywać, tego pacjenta. Są jeszcze metody leczenia, tak już bardziej wykwintne, skomplikowane i tak często niestosowane. Na przykład mm, chirurdzy naczyniowi wkładają jakieś takie filtry w żyle głównej dolnej. E, tu raczej u chorych, którzy mają jakieś absolutne przeciwwskazania do leczenia przeciwkrzepliwego, albo mają bardzo częste nawroty zatorowości płucnej, jacyś tacy naprawdę ultra chorzy wysokiego ryzyka. Czasami też stosuje się trombolizę, ale w przypadku bardzo rozległej, bolesnej, obrzękniętej zakrzepicy w obrębie ten, żył biodrowych, udowych, albo zakrzepicę żył kończyny górnej, bo mówię zazwyczaj o kończynie dolnej, ale czasami zdarza się w kończynie górnej, głównie u pacjentów, którzy na stałe mają włożone cewniki naczyniowe, na przykład, nie wiem, tętnicę podobojczykową czy coś, tak? No to jest ryzyko utraty tej kończyny, to tromboliza jest wtedy stosowana, ale tą trombolizę to zazwyczaj stosuje się cewniczkiem, wpuszczając nie jakby ogólnoustrojowo, tylko właśnie cewnikiem tam naczyniowym w okolice tego zakrzepu. Tam puszczamy i to zazwyczaj robią ośrodki wysokiej referencyjności, które mają no, pracownię taką naczyniową, radiologii naczyniowej bardzo rozwiniętą, nie? Ale jak już mówiłem o leczeniu przeciwkrzepliwym, w ogóle polecam odcinek o lekach przeciwkrzepliwych, tam mówię dużo na temat grup tych leków, ich przeciwwskazań i jak za bardzo je stosujemy, bo leczenie przeciwkrzepliwe to jest podstawa leczenia właśnie zakrzepicy żył głębokich. Jeżeli w ciągu czterech godzin od pacjenta, który przychodzi nam i dużo wskazuje na to, że prawdopodobieństwo jest pośrednie albo nawet duże tej zakrzepicy, a nie mamy możliwości zrobienia szybko dedimerów czy U S G, to do, zanim ten pacjent będzie miał zrobione to U S G i to wszystko, to już włączamy leczenie przeciwkrzepliwe, jeżeli nie ma przeciwwskazań dużego ryzyka krwawienia. I takie leczenie przeciwkrzepliwe w przypadku zakrzepicy żył głębokich trwa minimum trzy miesiące, ale są grupy pacjentów, u których chcemy stosować to dłużej niż trzy miesiące. Podstawa leczenia początkowego to jest heparyna drobnocząsteczkowa, stosowana podskórnie, szczególnie chętnie, praktycznie cały czas ją będziemy stosować u pacjentów, pacjentek w ciąży, pacjentów nowotworowych, pacjentów, którzy do tej pory stosowali antagonistów witaminy K i pojawiła się zakrzepica u nich, mimo że stosują leki przeciwkrzepliwe.
Czy pacjent jest jakiś taki, co nie będzie kontrolował I N R-u, na przykład to jest pacjent mało chodzący, który nie jest w stanie, nie wiem, na samym początku dosyć często chodzi do przychodni, żeby mu oznaczać ten I N R, no to raczej byśmy szli w inne leki, o których powiem zaraz, a heparyny drobnocząsteczkowe zaczynamy stosować właśnie w dawkach leczniczych. Na samym począteczku dwa razy dziennie, potem możemy przejść na dawkę raz dziennie i warto to zapamiętać, ponieważ no, heparyny są bardzo często stosowane, więc dalteparyna, enoksaparyna, nadroparyna. Enoksaparyna to są te najbardziej częste, jakieś tam e, Clexane, Neoparin, no to najta-, też najtańsze, najczęściej stosowane heparyny to jest enoksaparyna, jeden miligram jak dwa razy dziennie, a jak raz dziennie, no to chcemy tą dawkę zwiększyć, żeby była półtora miligrama. Dalteparyna sto jednostek na kilogram, raz dziennie dwieście, czyli jak jeżeli z-, zamiast dwóch razy chcemy na raz, no to po prostu w tym wypadku dalteparyny, nadroparyny podwajamy tą dawkę z taką dwa razy dziennie, tak? Czyli osiemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt, sto, dwieście. Nie wiem, jak to zapamiętać, może nie wiem, że dalteparyna to jest taka, że, że dalte sto, a nadro, że naderwana, że niepełna, że osiemdziesiąt pięć, że mniej niż dalteparyna. Chociaż ciężko mi naprawdę pomyśleć, jak to zapamiętać, ale to jest wyzwanie dla Was i dla mnie, żeby tego się nauczyć, bo myślę, że te dawki akurat heparyny to są ważne, żeby pamiętać. Czasami, jeżeli są przeciwwskazania do heparyny, stosuje się fondaparynuks, szczególnie w przypadku małej ilości płytek krwi czy podejrzenie właśnie tej trombocytopenii wywołanej heparyną, tylko że fondaparynuks, cholercia, to on jest drogi. No to, to, to też trzeba na to uważać. Czasami jeżeli pacjent ma znaczącą niewydolność nerek, y, albo będzie musiał być szybko operowany albo coś, no to stosujemy heparynę niefrakcjonowaną, ale tutaj nie pokażę, jak się ją stosuje. Poszukajcie sobie w szczekliku, bo to jest dosyć skomplikowane, bo najpierw bolus, potem stosujemy to we wlewie, a potem możemy przejść ewentualnie na podskórne, bo tam też jest taki jeden preparat podskórnej niefrakcjonowanej, no ale to jest czary mary, jakby nie wchodźmy w to teraz. Zamiast heparyny drobnocząsteczkowej, jeżeli pacjenta stać, bo to są dosyć drogie leki, można stosować noaki, jak rywaroksaban czy apixaban, a w przypadku endoksabanu czy dabigatranu nie możemy zacząć od razu, czy, czy tylko przez pierwsze pięć dni stosujemy heparynę drobnocząsteczkową i po tych pięciu dniach zamieniamy ją na endoksaban albo dabigatran i dalej stosujemy te trzy miesiące, jak Bóg przykazał. W przypadku, jeżeli chcemy zastosować antagonistów witaminy K, no bo jakby rozumiecie, po co pacjent ma się kłuć, może lepiej, żeby on jadł, jadł tabletki, tak? Jak go stać, to niech je takie tabletki, gdzie nie trzeba I N R-u kontrolować, jest mniejsze ryzyko powikłań i krwawienia, no to te noaki niech je, tak? A jeżeli nie, no to fajnie przejść na antagonistów witaminy K, no bo to są bardzo tanie leki, tak? Tylko że antagonistów witaminy K, z tego co już pięć razy mówiłem na różnych innych filmach, na samym początku one przez moment mają działanie prokrzepliwe, zanim opadną dobrze te ilości czynników krzepnięcia. Dlatego przez pierwsze pięć dni, minimum pięć dni, razem z antagonistami witaminy K stosujemy heparynę drobnocząsteczkową i około trzeciego dnia stosowania mierzymy I N R, patrzymy, czy dochodzimy do wartości między dwa a trzy. Jeżeli dwa dni pod rząd przynajmniej ten I N R będzie między dwa a trzy, a minie już pięć dni stosowania heparyny drobnocząsteczkowej razem z V K A, to heparynę odstawiamy i dalej na tym V K A jedziemy dalej. No i na początku trochę częściej u pacjenta badamy I N R, powiedzmy raz w tygodniu, potem nie wiem, raz na miesiąc, no oczywiście co jakiś czas stosując leczenie przeciwkrzepliwe, obojętnie jaka to byłaby grupa leków, no to musimy z pacjentem się zobaczyć, ocenić ryzyko, nie wiem, no powikłań ewentualnych, strat i zysków, tak, w tym leczeniu. Jednak są pacjenci, u których chcemy stosować te leki dłużej niż przez trzy miesiące i u kogo stosujemy dłużej. Zakrzepica żył głębokich kończyny górnej związana z cewnikiem, który ten cewnik jest na stałe, go nie usuniemy, bo na przykład to jest jakiś taki cewnik dializacyjny, tunelizowany, no i to po pierwsze jest drogi cewnik, fajnie jak go pacjent ma na dłużej, więc usuwanie go jest bez sensu, więc wtedy chcemy dłużej po prostu leczyć. Albo pacjent ma zakrzepicę kończyny dolnej i jednocześnie jest chory na nowotwór złośliwy. To dopóki pacjent żyje i dopóki pacjent z tym nowotworem walczy, cały czas musimy być na leczeniu przeciwkrzepliwym i w tym wypadku nowotworu złośliwego, w ogóle nowotworu, lepiej heparynę drobnocząsteczkową, nie te noaki albo coś, tak? Jeżeli to jest pierwszy epizod żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, ale to jest samoistna proksymalna, tak? Czyli po prostu nagle z dupy, za przeproszeniem, pacjent dostał ogromnej zakrzepicy i zakrzepicy tej o dużym, o tym, o tym dużym ryzyku zatorowości, tak? Bo tą w tętnicy powiedzmy udowej, podkolanowej, gdzieś tu wyżej, no to kurczę, jeżeli pacjent ma małe albo umiarkowane ryzyko krwawienia, ale znienacka mu się zrobiła taka krowa tutaj zakrzepica, no to znaczy, że trzeba go porządnie przeleczyć dłużej niż trzy miesiące, a ta jak długo, no to no zależy potem od oceny klinicznej i tak dalej, i tak dalej. Albo na przykład jeżeli to był drugi epizod u chorych obciążonych małym lub umiarkowanym ryzykiem krwawienia, tak? Czyli drugi epizod żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej znaczy, że z tym krzepnięciem u pacjenta jest coś nie tak, coś sprawia, że jednak on ma większe ryzyko powstawania tej zakrzepicy, wtedy to też leczenie przeciwkrzepliwe chcemy prowadzić dłużej. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!